Siemano, z tej strony Gasygilas. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie takiego fajnego questa, za którego dostaniemy specjalną budkę do Trading Plazy i ten quest już gdzieś tutaj się prezentuje. To jest za zrobienie tam iluś tam petów na Golden, a dokładniej to już zaraz zobaczę. Dokładnie to za zrobienie petów na Golden. No nie mogę tego znaleźć. Gdzie to tutaj jest? Może gdzieś tutaj to zrobiłem, czy coś, nie wiem. Ja tego znaleźć nie mogę. O, jest, dobra. Za zrobienie 7,5 tysiąca petów na Golden i brakuje mi tylko jednego. I wtedy będzie zostaniemy questa Midas Touch i za to też chyba dostaniemy 4 gwiazdki ogólnie do rangi. I tutaj jest jakieś 24 po prostu napisane, ale to chyba za 24-karatowe złote. Złoto w sensie. I takie złote stanowisko dostaniemy za to. Ja mam 7499 petów. Jeszcze mam te stare tutaj, ale sobie te 32 tysiące fast beerów zrobię na golden właśnie, potem na rainbow, a potem je sfryzuję wszystko i zobaczymy, co z tego wyjdzie i w ogóle. Już widzę, że jakiś jest Santa Paws, czyli tak jak rok temu chyba z tego eventu nowego świątecznego part 2, ale to już później o tym powiem wszystko. O tym w następnym odcinku w sensie. No dobra, bierzemy sobie te pety. Nam wchodzi 3221 golden pet, więc bierzemy. I mamy tą budkę zrobioną. Strasznie dużo w ogóle tego nam wyszło. Ale dobra, weźmiemy sobie jeszcze od razu te tutaj zrobimy. Akseloty. Zaraz wszystko tam zobaczymy i tak dalej, i tak dalej. Ale dobra, to jeszcze te takie pety niepotrzebne z poprzedniego odcinka, jak robię sobie questa. Sobie je weźmiemy. Okej. Tutaj te. I przy okazji zobaczymy sobie te pety shiny. Weźmiemy sobie tutaj. Okej. Zrobione 7 tych. I teraz 40 tych, 94. No i dobra, trochę sobie ściszę wszystko. Ale jednak gwiazdek 4 do tego nie dostaliśmy, bośmy mieli 2T. No w ogóle 4739 petów. Ale jednak chcemy mieć ich jeszcze więcej. Więc sobie od razu zrobimy pety. Jakie? Pety Rainbow. I wtedy zobaczymy, czy będziemy mieli 5000 petów w inventory pokazane. Że nowych rzeczy i w ogóle, czy nie, nie wiem. Może tak, może nie, ale ciekawe, jakby to wyglądało. No raczej wiadomo, jak to by wyglądało, ale że po prostu nie wierzę w to, że byłoby tego. I w ogóle zrobiłem Enchant Rainbow pety i zdobyłem 5 potek na lucky, na coiny i na damage legendarnych, co mi się przyda, bo te na damage, na coiny miałem ich teraz strasznie mało, więc no to mi się przyda. No i dobra, jeszcze przy okazji zrobimy sobie tego peta Golden Rainbow, czyli Rainbow Shiny. No i on ma 196 tysięcy, więc chyba bym go założył, ale 5227 petów otwieram sobie, jeszcze tego nic nie ma. Ale czy bym go miał założone? Nie miałbym go założone, nawet Rainbow Shiny. No ale dobra, te pety będą do usunięcia wszystkie. Ale tak to wygląda, weźmiemy sobie, założymy tego peta. No i te tutaj sobie ściągniemy 5 ich, żeby założyć sobie 5 tych. Tutaj są te z tego jakiegoś nowego czegoś, one są Divine. To nie wiem, co to jest, jakaś nowa rzadkość petów, ale to później o tym. No i gdzie jest ta budka? Tak on się tutaj prezentuje, złota, egzotyczna, więc też bardzo rzadka raczej. No tak powinno się wydawać, ale jednak dużo osób ją ma. No ale to mniej ważne. No i te kolorowe smoki, no to na razie sobie go usunę, ale potem jak będę robił indeks, to może wtedy go ja sobie wezmę i zrobię na lepsze. Teraz te wszystkie pety sobie tutaj postaram się sfuzować, żebym już tego nie miał, żebym miał więcej miejsca w ekwipunku, bo ja sobie robię taką strategię, bo nie wiem czemu, ale <clears throat> nie da się usuwać petów, jakby nie da się usuwać petów zwyczajnie, więc sobie robię na golden, na rainbow, a potem je fuzuję, albo jak zostają jakieś małe ilości ich, no to po prostu sobie fuzuję. No i właśnie teraz też tak zrobię, że ja sobie sfuzuję. No i dobra, mam dwa goldeny, dwa goldeny. I takie jednego sobie zostały, bo nawet fajnie wygląda. Kiedyś był w ogóle w ligach z Pet Simulatora przedstawiany ten pet, więc sobie go tutaj wezmę. I 8 tych, 9 tych, 4 ty, te raczej, 1 ten, 3 te. To jest ten jeden już, 3 te znowu, 7 tych colorful dragonów. No i dobra, też może jednak sobie to zostawię, te tutaj pety. No i na razie wezmę to, sfuzuję. I co mi wyjdzie z tego? Taki rainbow slime'ik, okej. Ale teraz 7 tych colorful dragonów i zobaczę, co z tego mi wyjdzie. I z tego mi wyszło? Jakiś Ice Snowman, czyli jakiś pewnie chyba nowy pet egzotyczny, 151 tysięcy mocy. No okej. Chociaż mam jednego peta do indeksu z jajka, którego nie mam, więc też fajnie. I ten. To trochę za dużo tych petów, bo tutaj ponad 100. Ale dobra, wezmę sobie tak, żeby było 100. Okej. No nie, no tak blisko już było. Okej. Jest, no było dobrze, no. Ale dobra, musi być 89. Jest. Jest 100 petów. Co fuzuję i co mi wyjdzie? Taki Silver Musi, który ma 215 tysięcy mocy. To jest z nowego update'u chyba, ale chociaż mogę sobie założyć go jako nowego peta. Więc dobra, sfuzuję jeszcze sobie ile mogę. Zobaczę sobie, mogę ich sfuzować 8 takich Jolly Penguinów. Więc dobra, fizuję sobie ich 8 i albo w sumie 9, bo będę miał nowego peta. Więc dobra, co mi wyjdzie z tego? Wyszło mi z tego taki Pajasam Dog, który ma 190 tysięcy mocy, 190 czy 100 ile? 197, czyli to jest samo co ten Rainbow. Tę samą mocy ma i to też jest ten nowy pet, tylko że w ogóle Exotic, on jest Exotic, ale już jego wersja Rainbow jest Divine, jakaś lepsza. Więc też nie wiem, o co z tym chodzi, ale tam te pety słabsze też sobie wezmę. No, może oprócz, albo w sumie te wesołe też wezmę. Jolly Caty. A co mi tam? Wezmę sobie, sfizuję, okej. Bo i tak niedługo sobie na nowym odcinku, który nagram za chwilę, też sobie <clears throat> przecież zrobię lepsze pety z tego. No i tu on jest jakiś Train Conductor Dog, który też jest Divine, ich jest 25 milionów i on jest złoty. On ma 263 tysiące mocy. Więc już mam już sobie pety z jaj, których nie ma z nowego update'u. I zaraz sobie omówię ten update i też sobie te pety wezmę, zrobię. Ale dobra. <clears throat> To sobie bierzemy 100 tych, tak o po prostu. I co mi wyjdzie ze stówki takich petów, tych Rainbow Frost Bearów? Przyszedł mi Train Conductor Cat, który ma 245 tysięcy mocy. I tak to wygląda. Tak sobie go założę. No i to już wesołe, czyli Jolly Caty Rainbow. Już niedługo będą dla mnie bezużyteczne niestety. Ale dobra, bierzemy sobie te 72. No i tutaj bierzemy już sobie te kolejne. Ok, żeby była stówka i dobra. Fizujemy sobie i co nam z tego wyjdzie? Rainbow Ice Snowman, 325 tysięcy osób tylko ma. On ma 214 tysięcy mocy. Więc sobie go założymy. Kolejny lepszy pet już od razu. No i dobra. Teraz bierzemy sobie jeszcze tutaj 100 tych kolejnych. No i co nam wyjdzie? Tu takich petów. Okej. Teraz ściągamy, no jest 100. Co z niego dostaniemy? Silver Mousy, znowu golden. No i go sobie też założymy od razu. I dobra. I teraz te wszystkie pozostałe pety zaraz sobie zajmiemy. Tych Jolly Penguinów mogę 5 sobie sfuzować. No i dobra. Biorę sobie tutaj ich 5. No i dobra, tych wszystkie 48. Tego Rainbow Shiny. I co z tego dostanę? Dostanę z tego peta Ice Penguin Golden, który jest też jeszcze Exotic, 208 tysięcy mocy, więc mogę go sobie założyć. I tak oto wyglądają moje pety po fuzowaniu. Z tych petów, których jeszcze nie potrzebowałem, dzięki którym zdobyłem tego właśnie Tą budkę złotą. No i sobie przejdziemy Trading Plaza jeszcze i ją zobaczymy, jak ona ogólnie wygląda w grze na Trading Plazie. No i to w sumie będzie tyle z tego odcinka. Chyba nic więcej do pokazania nie mam. No ale dobra, idę sobie deską na Trading Plaza. O, ja w ogóle to jest znowu jakiś prezent był. Nie wiem, jakim cudem go prędzej nie założyłem. No ale jest taki prezent, tak on wygląda tutaj. Mam ich 4, niedługo sobie zrobię 5. Będę miał więcej tych. No i ogólnie mam tych dużych świątecznych 3. To może sobie zobaczę ceny i może je posprzedaję sobie. Albo je sobie tworzę, jeżeli będą po mniej niż na przykład 10 tysięcy albo 15, to wtedy je sobie chyba pootwieram, a nie posprzedaję, no bo i tak dużo z tego nie będę miał. Tak szybko można to zarobić, no ale dobra. Wchodzimy już sobie na Trading Plaza, już tam się ładuje, 4 z 5 kropek. No i dobra. Teraz sobie idziemy znaleźć jakąś wolną budkę z petami i tutaj, dobra, tutaj są jakieś pety ekskluzywy i kupuję sobie. No i właśnie on ma tego maksymalną ilość gemów, coś takiego, nie wiem. Nie wiem, o co z tym chodzi, że brakujące przedmioty. Tutaj za milion jest ten, za milion gemów. Ten tak specjalnie zasłania, żeby nie było widać. I bym to prawie kupił, ale ja nawet miliona gemów nie mam, więc bym nie mógł sobie tego kupić, no ale dobra. To sobie jest taki pet za 20 tysięcy, taki Snowflake Dominus, ale go sobie nie będę kupował, bo po co? Ja są za 1000 gemów takie pety, więc sobie też trochę pokupuję ich. No jest, dobra, wezmę sobie takie 3, te Rainbow, nie, jak on się nazywałem, Train, konduktory. Pewnie potem tego będę żałował, ale po prostu sobie chciałem to wziąć, żeby tak o, żeby było. No i dobra, teraz sobie tutaj biorę to, no i biorę sobie tę budkę, zmieniam na taką złotą. Tak to wygląda. Złota budka. I tak ona wygląda, takie złota po prostu sztabka jakby. No ale zawsze to coś jest, zawsze osiągnięcie zdobyte. No i kolejna budka do kolekcji, tutaj takie złote bagi, złote sztabki obok tego i w ogóle tak to wszystko wygląda. Więc co, ja będę się z wami żegnał. Zaraz nagram odcinek być może z nowego update'u i co, siemano!